Kurczę, ta biurokracja mnie dobija.
I mnie to mówisz. Ze zmienianiem złoczyńczej bazy jest tyle papierkowej roboty.
A tak co do baz, od jakichś 13 lat nie dostaję papierów od mojego wspaniałego MPK. Ty jesteś z branży, może coś o tym wiesz. Jakby się zastanowić, to nie odwiedzałem tego miejsca od uroczystego otwarcia.
MPK? No, tego. No więc było to tak. Drodzy współpracownicy, wszyscy już wiecie, jaka to sytuacja. Przeklęty burmistrz znowu próbuje nas ucieśniać i odbierać nam prawa do wolnej komunikacji miejskiej. Ten budynek, który on wybudował, jest obrazą wszelkich wartości, jakie wyznajemy. Ci heretycy stawiają wygląd zewnętrzny jakiegoś budynku ponad jakość swych przewozów. Nie możemy tego dłużej tolerować. Trzeba będzie przerwać ich szaleńcze zapędy, zanim zaburzą porządek gminy. Panowie, odbierzmy co nasze.
Szefie, wszystkie przygotowania zostały dokonane. Moim zdaniem też.
Zamknij się, śmiertelniku. Panowie, najwyższy czas rozpocząć inwazję.
Panowie, macie za zadanie zniszczyć bazę MPK Karbowo, która ma czelność konkurować z naszymi przewozami. Wyciągnijcie każdą broń, jaką posiadacie. Za minutę zaatakujemy. Cel: przejąć budynek. Piechota, atakujecie środkiem, pojazdy czekają na rozkaz.
Co by tu dzisiaj pociąć?
Proponuję linię 130.
Tak, 130, dobra myśl.
A ty co o tym sądzisz, Kazek?
Moim zdaniem powinniśmy dodać więcej kursów 130. Autobusy są tam całe zapchane.
Kazek, ty chyba masz rację.
Hej, wiecie coś może dlaczego białe autobusy Bogusia zbierają się na polanie? Z tyłu widzę jakichś ludzi. To nie jest jakieś niepokojące waszym zdaniem?
Pamiętacie jeszcze taktyki, jakie was uczyłem? Rozpocznijcie operację A4. Trzeba ratować nasze miejsca pracy.
O, bomby się skończyły.
Ała. Szefie, przecież pan obiecał, że te szyby będą antypociskowe?
Zamknij się. Wypuścić autobusy kamikadze.
Musimy ugasić ten pożar.
Chyba jednak muszę się tym zająć osobiście.
Nareszcie. Czas to załatwić.
Widzę, że wygrywamy. Teraz powinniśmy wyjść, znaleźć Bogusia i uwięzić go w podziemnej kanciapie. Grażyna, jak go złapiemy, napisz zawiadomienie do burmistrza. Boguś, gdzie jesteś?
Aha, to fajnie. Tak czy inaczej, kimkolwiek jest ten Jacuś, nie ma najmniejszego pojęcia, z czym właśnie zadarł.
Ta gmina jest jakaś porąbana. Będzie trzeba coś z tym zrobić.